Dzień dobry. Witam Państwa na konferencji prasowej Klubu Parlamentarnego Polskiego Stronnictwa Ludowego z udziałem posłów Mieczysława Kasprzaka oraz Mirosława Maliszewskiego. Tematem konferencji będą dwie nowe inicjatywy ustawodawcze klubu PSL. Pierwsza dotyczy zmian w ubezpieczeniu społecznym rolników, a druga w ustawie o podatkach i opłatach lokalnych. Obie te nowelizacje są społecznie oczekiwane i potrzebne. Bardzo proszę posła Mieczysława Kasprzaka, aby wypowiedział się na temat zmian w ustawie o ubezpieczeniu społecznym rolników.
Dziękuję bardzo. Zmiana o ubezpieczeniu społecznym rolników, to tytuł jest taki, ale ona tak ostatecznie nie dotyczy tylko samych rolników, ale w różnych konfiguracjach, również tych, którzy pracowali poza rolnictwem, a mieli jakiś fragment w swoim życiu, gdzie musieli pracować w rolnictwie. A takie sytuacje się zdarzały, kiedy zamykano zakłady pracy i ci, którzy posiadali 2 hektary, automatycznie wskakiwali w ubezpieczenia rolnicze, czyli do KRUS-u. Czego dotyczy ustawa? Ustawa dotyczy tak zwanych zbiegów. Może nazewnictwo bardzo dziwne, ale tak to w ubezpieczeniach społecznych się nazywa, czyli gdzie zbiega się dwa tytuły do ubezpieczenia. Ubezpieczenie w ZUS-ie, czyli ubezpieczenie w funduszu emerytalnym i ubezpieczenie w Kasie Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego. Wraz ze zmianą od 2008 roku, od 5 stycznia obowiązują nowe zasady, czyli jeżeli ktoś jest w jednej instytucji ubezpieczony, nabywa prawo, ale to nie wyklucza korzystania ze świadczeń w innej instytucji ubezpieczeniowej, jeżeli takie prawo nabędzie. Dotychczas była możliwość, że rolnik ubezpieczony w Kasie Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego, któremu brakowało lat do pełnego ubezpieczenia, czyli do 25 lat, chcąc przejść na emeryturę, mógł skorzystać z tak zwanego zbiegu, czyli wliczano mu ubezpieczenie, za które była odprowadzana składka w ZUS-ie. Co to powodowało? To po prostu umożliwiało łączenie tych dwóch form ubezpieczeń. Wprowadzając te zmiany, o których następnie powiedziałem, wykluczono niektórych rolników z możliwości przejścia na emeryturę, a nawet bym powiedział na wcześniejszą emeryturę, bo w ubezpieczeniach rolniczych jest tak zwana forma wcześniejszego przejścia na emeryturę, czyli w wieku 60 i 55 lat.
Skąd się to bierze? Dlatego, że specyfika ubezpieczenia pracy w rolnictwie powoduje to, że rolnicy nie mają już możliwości praktycznie przekwalifikowania się w pracy w rolnictwie. Ale to nie jest takie dobrodziejstwo. To jest to, o czym Polskie Stronnictwo Ludowe bardzo często mówi, że powinien być elastyczny czas pracy, czas przechodzenia na świadczenia emerytalne. Bo z tego tytułu, że rolnik przechodzi wcześniej o 5 lat na świadczenia emerytalne, ma o 20% niższe to świadczenie i z biegiem czasu dopiero dochodzi do pełnego wymiaru. Więc to spowodowało te zmiany, a zmiany te były związane z wprowadzeniem, tą końcówką reformy ubezpieczeń społecznych, że ci, którzy nabyli prawo, bo to jest ten okres pięcioletni, nabyli prawo do przejścia na emeryturę, dzisiaj nie mogą z tego skorzystać, więc zrodził się konflikt prawny. Oczywiście myślę, że to było pewne przeoczenie wtedy, kiedy zmieniano te dwie ustawy, bo zmieniano ustawę o Funduszu Ubezpieczeń Społecznych, jak i tą ustawę krusowską. I tymi zmianami chcemy wrócić do stanu poprzedniego. Oczywiście będzie to trwało tylko przez 5 lat, ten okres przejściowy, kiedy ci, którzy nabyli prawo do przejścia na tą wcześniejszą emeryturę i dołączenia tych dwóch tytułów ubezpieczenia, wyjdą nam z tego ubezpieczenia. Takich osób jest około, ile myśmy to liczyli, 22 tysiące w skali roku. To rodzi skutki finansowe w granicach 600 milionów złotych, z tym, że jest to w przeciągu 5 lat. W przeciągu 5 lat, gdybyśmy to skumulowali, ale ten błąd trzeba naprawić, dlatego że ludzie na to oczekują, ludzie mają prawo do tego, żeby zachowywać się tak, jak kiedyś prawo to przewidywało. Tym bardziej, że ci, którzy skorzystali z tego, ich rówieśnicy na takich samych zasadach są w korzystniejszej sytuacji, więc tutaj jest konflikt prawny. Z tego co wiem, to już niektórzy zapowiadali skierowanie sprawy do Trybunału Konstytucyjnego, więc chcemy wyjść naprzeciw oczekiwaniom i naprawić ten oczywisty błąd, który nie został, że tak powiem, wychwycony na etapie legislacji. Tyle z mojej strony.
Dziękuję, panie pośle. A teraz proszę posła Mirosława Maliszewskiego, aby przybliżył państwu problem nowelizacji ustawy o opłatach i podatkach lokalnych. Bardzo proszę.
Nowelizacja, o której będę mówił, jest nowelizacją dużo prostszą niż tą, którą przedstawiał poseł Kasprzak, więc i moja wypowiedź będzie krótsza. Ale chcę Państwu powiedzieć, że zasadniczym celem tej ustawy jest podniesienie konkurencyjności polskich producentów rolnych, a szczególnie tych, którzy zajmują się produkcją owoców i warzyw.
Większość producentów owoców i warzyw w Europie Zachodniej jest zorganizowana w grupach producentów tych owoców. Albo w formie spółdzielczej, albo w formie spółek kapitałowych, czyli jest to wspólne działanie po to, aby zapewnić większą konkurencyjność na rynku, aby można było oferować konsumentom duże partie jednolitych owoców i warzyw, ale przede wszystkim, aby oprzeć się konkurencji owoców importowanych. Ten proces ma miejsce także i w Polsce. Funkcjonują przepisy w tym zakresie. Coraz więcej naszych plantatorów zrzesza się w grupy producentów, czy to w formie spółdzielni, czy to w formie spółek kapitałowych. Napotykają oczywiście oni na rynku dużą konkurencję ze strony podmiotów zajmujących się importem, a te owoce importowane właśnie pochodzą od konkurentów dobrze zorganizowanych w innych krajach. Oczywiście te podmioty są objęte podatkami, bo to są podmioty gospodarcze, które prowadzą działalność, są objęte podatkami. Ich słabsza konkurencyjność w stosunku do partnerów zewnętrznych polega na tym, że partnerzy jak we Francji, w Belgii, w Holandii, w Niemczech czy w innych krajach zajmujących się w dużych ilościach produkcją owoców mają zwolnienia z szeregu podatków, między innymi z podatku dochodowego, ale także z podatku od nieruchomości od obiektów tworzonych wspólnie. Uznaliśmy także w Polsce, wzorem innych krajów, że wspólne działanie rolników powinno być objęte tymi samymi uregulowaniami, którymi są objęte indywidualne działania rolników, a więc przede wszystkim podatkiem gruntowym, który jest formą podatku dochodowego w rolnictwie. Uważamy, że działania wspólne nie powinny być objęte innymi podatkami, w tym szczególnie bardzo dokuczliwym dla tych inicjatyw podatkiem od nieruchomości. I nasza inicjatywa zmierza do tego, aby zapewnić równowagę konkurencyjną między partnerami polskimi a partnerami w innych krajach, ale także między samymi rolnikami w Polsce, jako że w ubiegłej kadencji grupy producentów rolnych zostały z tego podatku zwolnione, natomiast nasza inicjatywa wówczas nie spotkała się z akceptacją większości parlamentarnej i grupy producentów owoców i warzyw takim zwolnieniem objęte nie są. Więc propozycja w formie nowelizacji ustawy o podatkach i opłatach lokalnych, aby na mocy ustawy zwolnić grupy producentów owoców i warzyw z podatku od nieruchomości w tych celach, o których Państwu mówiłem.
Dziękuję, panie pośle. Drodzy państwo, czy są pytania do posłów?
Obciążenie podatkiem jest to oczywiście ustalenie właściwej terytorialnie gminy, ale jest to rzędu około 20 zł za 1 metr kwadratowy budynków użytkowanych na cele grup producentów, więc rocznie, tak, w skali rocznej. To są z reguły duże obiekty, bo tam są obiekty chłodnicze, także do sortowania i pakowania owoców, więc to obciążenie nierzadko jest idące w dziesiątki, a nawet ponad 100 czy 200 tysięcy złotych. Co oczywiście musi mieć swoje odzwierciedlenie w cenie owoców oferowanych przez te grupy na rynku.
Natomiast jeżeli chodzi o grupy, jest ich coraz więcej, już dzisiaj ponad 200 grup aktywnie działających, kilkadziesiąt, może nawet więcej niż kilkadziesiąt dalej w procesie rejestracji. Już ponad 7% w krajowej produkcji owoców i warzyw jest oferowane konsumentom, odbiorcom poprzez grupy producentów.
Dziękujemy bardzo.